Posłuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało spełnić się słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska, Zajordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci światło wzeszło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. I obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. I szły za nim liczne tłumy z Galilei i z Dekapolu, i z Jerozolimy, z Judei i z Zajordania. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Po wczorajszej uroczystości objawienia Pańskiego przypomnieliśmy sobie, że Jezus Chrystus jako Zbawiciel ukazał się całemu światu. Nie tylko narodowi wybranemu, wśród którego się narodził, ale okazał w ten sposób, że pragnie, by Jego zbawienie i Jego miłość objęły cały świat. Tym, co mędrców doprowadziło do Jezusa, był blask gwiazdy betlejemskiej. My również w naszym życiu musimy poszukiwać tego, co rozprasza ciemności mroku naszego życia. Tak jak obecność Jezusa rozproszyła ciemności pogranicza ziem Zabulona i Neftalego. Jezus Chrystus obecny w życiu każdego z nas rozprasza mroki niewiary, beznadziei, załamania. Sprawia, że nawet to, co trudne i bolesne, Staje się ciężarem, który możemy znieść. Może nie bez trudu i wyrzeczenia, ale jesteśmy w stanie wytrzymać. To właśnie Jego obecność wlewa w nas siły w codzienności. Przypomina mi się obraz Wincentego Pallottiego, który zmęczony wędrówkami po ulicach Rzymu siadał przy drzwiach kościoła, opierał się na chwilę głową o te drzwi i odzyskiwał siły do tego, by iść dalej głosić innym Chrystusa. Właśnie tak działa Chrystus w naszym życiu. On dodaje nam sił. On dodaje nam też odwagi, by trud codzienności podejmować, by najzwyczajniej w świecie nie zdezerterować. Tak wiele mamy okazji do tego, by się poddać, tak wiele mamy okazji do tego, by przestać dawać świadectwo o Bogu. Ale jeśli wiernie trwamy w jedności z Chrystusem, to otrzymujemy siły do tego, by trwać dalej, by się nie poddać, by głosić Jego zbawienie swoim życiem, by inni, słysząc o Jezusie, przychodzili do Niego, tak jak przychodzili wszyscy mieszkańcy Syrii, przynosząc do Niego wszystkich chorych, cierpiących. Bardzo często w modlitwach naszych zawierzamy wszystkich chorych, cierpiących Jezusowi. Przynosimy ich do Jezusa. Jezus naszych próśb wysłuchuje. Tych wszystkich chorych i cierpiących, może nie fizycznie, ale na pewno duchowo umacnia i uzdrawia. Bądźmy więc szczęśliwi z obecności Pana między nami. Z tego, że Bóg jest realnie obecny pośród nas, że On swoim światłem rozprasza naszą codzienność, że niczym latarnia morska wskazuje nam cały czas drogę poprzez swoje słowo, poprzez swoich świętych, których do nas posyła, byśmy nigdy nie zbłądzili i byśmy zawsze do Niego dotarli. A jeśli do Boga już dotrzemy, to na pewno będziemy też w stanie przyprowadzić do Niego innych, aby i oni mogli zobaczyć światło rozpraszające ich ciemności, ich mroki, aby i oni mogli cieszyć się obecnością Chrystusa pośród nich.